Cześć, witam Was serdecznie w makijażu jedną marką i dzisiaj przed nami Wibo. Najpierw oczywiście oglądamy kosmetyki, a potem będzie makijaż i wieczorem widzimy się w podsumowaniu testu. Zaczynam od bazy, bo jakby ją pierwszą nakładałam na twarz, to żeby było tak logicznie. Baza wygląda na taką malutką, ale jest naprawdę wydajna. To jest baza silikonowa. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Taki po prostu przezroczysty żel. Ja tutaj naprawdę dużo wyłożyłam sobie na rękę. To, co mam w tej chwili na dłoni, to zakładam, że jest y, za dużo do jednego makijażu. Ona jest bardzo wydajna, dlatego że no, jak to silikonowa baza jest taka, wiecie, maziasta i bardzo ładnie się rozprowadza po twarzy i naprawdę malutka ilość wystarczy, żeby zrobić nią taki wstęp do makijażu. Dalej podkład Royal Skin, jeden z moich ulubieńców. U mnie na kanale on się dosyć często przewija, bo po prostu jest to jeden z moich ukochanych podkładów. Taki dosyć gęstawy, ma bardzo fajny skład, taki odżywczy, bo tutaj jest tak, wyciąg z moreli, jakieś olejki z brzoskwini i tak dalej, i tak dalej. On jest bardzo fajny dla cer suchych, dla cer dojrzałych, dlatego że tak jak mówię, ma takie właściwości odżywcze. Bardzo, bardzo fajny podkład. Krycie ma raczej średnie, natomiast w mojej ocenie jest wystarczające. Nie robi absolutnie maski, bardzo ładnie się utrzymuje, nie, wiecie, nie wchodzi w jakieś załamania. Zresztą wielokrotnie Wam go już chwaliłam, więc wiecie, że naprawdę go lubię i go używam. Następny kosmetyk, którego użyłam, to jest Fixing Powder. Myślę, że to jest już taki puder legenda troszeczkę. Świetny, bardzo drobno zmielony puder, bardzo ładnie się nakłada, tworzy taki woal na twarzy, daje taki naturalny, śliczny efekt. Bardzo fajna rzecz. Aha, i jeszcze jedna rzecz dla tych, co bardzo nie lubią świecenia. On dosyć długo utrzymuje mat. Ja generalnie się świecę i to świecę się po całkiem niedługim czasie, natomiast nawet u mnie on dosyć długo daje radę, więc super rzecz. I ponieważ o to prosiliście, użyłam też w makijażu tych mm, perełek Star Glow. I teraz tak, one mają tutaj jakby cztery kolory tych kuleczek. O, te kolory przedstawiają się tak i mamy, już Wam mówię, przeczytam z tyłu pudełeczka. Mamy mm, zielone kulki i te zielone, jak to zielony barwnik koryguje zaczerwienienia. Dalej mamy białe, odbijają światło. Różowe i liliowe nadają świeżość, złote rozświetlają, brązowe nadają naturalny kolor. Czyli taki wielo, wielokolorowy, bardzo specyficzny produkt, ale jak dla mnie to ten puder ma bardziej charakter taki rozświetlający. On jest dla mnie bardziej rozświetlający niż korygujący, więc na pewno będzie świetny dla takich cer poszarzałych, suchych, wyglądających na zmęczone, bo on po prostu dodaje takiego życia. Za bazę pod cienie posłużył mi taki korektor z takiego kółeczka korektorów, który się nazywa Perfect Look Concealer Palette.
I ja właśnie z reguły tej paletki używam jako bazę pod cienie. Na pod oczy nałożyłam De Luxe, też już chyba słynny korektor. Ma bardzo jasny kolorek, zresztą zobaczycie to w makijażu. Natomiast tak jak no, łatwo tutaj dostrzec, ten, ta, ta biel się po wykonaniu całego makijażu w oczy nie rzuca. Bardzo lubię ten korektor, bardzo się przyjemnie nakłada, daje takie uczucie nawilżenia, jest taki bardzo delikatny i jeśli macie taką cienką, przesuszoną skórę pod oczami, to on będzie fajny, dlatego że właśnie tak jakby nawilża, nie obciąża tej skóry, a jednak maskuje cienie. Może nie jest to takie, wiecie, takie super krycie mocne, ale jeśli ktoś tego nie potrzebuje, to to jest korektor idealny. Użyłam również tej słynnej trójeczki yy, i z tej trójki wykorzystałam yy, bronzer. Yy, To jest, słuchajcie, moje drugie opakowanie, dlatego że pierwsze jest już takie troszkę wymęczone, więc pokazuję Wam jakby taką ładniejszą wersję. I poza tym to pierwsze mi kiedyś tam wypadło, lustereczko mi się potłukło i ten bronzer mi wyleciał, pokruszył się, więc no tak naprawdę niestetycznie wygląda. Jeśli chodzi o róż, to użyłam jednego z tych nowych, no z tych najnowszych powiedzmy, z serii Ecstasy i użyłam jedyneczki. Ona wygląda troszeczkę jak Koralista z Benefitu, a Koralista jest jednym z moich ulubionych róży, z tym, że ten jest jakby bardziej błyszczący, zobaczcie. Mam jeszcze dwa kolory z tej serii, zaraz Wam pokażę i zobaczycie, że każdy z nich zawiera w sobie jakieś tam drobineczki i delikatnie połyskuje, czyli jeśli lubicie na przykład matowy efekt na policzkach, to te róże nie będą dla Was dobre, no bo one jednak taki błysk dają. To, co ja mam teraz na policzku, to jest właśnie efekt tego różu. Ja rozświetlacza już nie nakładałam. Tak jak mówię, to jest jedyneczka, czyli ta taka koralista. Następny z nich to jest dwójeczka i wygląda tak. I to też jest taki, no taki brudny róż, ale tak jak widzicie z połyskiem. Tutaj jest ta jedynka, której użyłam, to jest dwójka. I już Wam pokazuję ostatni, który mam. No i to jest trójeczka. Trójka jest taka ceglasta dosyć, zobaczcie. Hmm? Te róże są bardzo, bardzo silnie napigmentowane, szczególnie właśnie ten i ten. Ten jest troszeczkę delikatniejszy, natomiast też trzeba z nim uważać, no bo się bardzo błyszczy. I generalnie trzeba je dość delikatnie, taką lekką ręką na twarz nakładać, bo naprawdę można sobie zrobić, wiecie, klauna. Zobaczcie. I jeszcze jedna rzecz, ten ostatni, ta trójka w zasadzie jest taki mm, najbardziej w stronę matowych. Tutaj w, w dwójce jeszcze jest trochę połysku, no to się świeci jak nie wiem co, to zresztą widać. Jeśli chodziłoby Wam o matowy efekt, to najlepsza byłaby ta trójka, ale tak jak mówię, bardzo silne kolory, bardzo intensywne i trzeba delikatnie nakładać na policzek, no bo robi się plamka. Jeśli chodzi o makijaż oczu, to użyłam tak, cieni z tych dwóch paletek. Ta seria nazywa się Silkwear, a ta nazywa się Trend Silkwear i to i to jest numer dwa. Z tego użyłam takiego fioletu, tej śliweczki, już Wam pokazuję.
To jest taki kolor. Jedyne, słuchajcie, co mi na przykład mi przeszkadza w tych cieniach, to to, że tutaj te dwa środkowe są takie wąskie i to jakby technicznie jest niewygodne, dlatego że wiecie, no pędzle do makijażu oczu może nie są za duże, ale mimo wszystko tutaj, w tym miejscu, jak ten cień wybrać? No bardzo trudno tutaj, wiecie, pędzel jakoś umoczyć. Tutaj jeszcze jest ok, natomiast w tych takich wąskich y, miejscach to chyba, nie wiem, nie do wykorzystania jest ten cień, więc to mi się nie podoba, jeśli chodzi o układ tych cieni. Natomiast kolory są bardzo fajne. Dam Wam takie próbeczki. To jest ta śliwka i może ten jeszcze, ale z tego tylko te śliwki użyłam, natomiast chcę Wam pokazać, jak wyglądają kolorki. Zobaczcie, coś takiego. Już Wam robię swatch tu na ręce. Bardzo fajnie napigmentowane cienie. Fajnie się utrzymują, ale to zobaczycie wieczorem. I z tej drugiej paletki użyłam na dolną powiekę granatu i fioletu. Zrobienie swatcha to już w ogóle jest bardzo trudne, bo trudno tu w ogóle palec wsadzić. I wyglądają na swatchach tak. Użyłam również cieni z tej paletki Neutral, która jest też już sławna. I myślę, że sławna jest nie bez powodu, dlatego że cienie, które się w niej znajdują, są i ślicznie napigmentowane, bardzo fajnie skomponowane. Można zrobić makijaż dzienny i wieczorowy, można zrobić takie, wiecie, ostre smoki. W zasadzie można tu wyczarować każdy makijaż. No oczywiście w kolorach dostępnych w palecie, tak? No jakiegoś tam rajskiego ptaka sobie nie zrobimy, ale jakby też nie takie przeznaczenie tej paletki. Bardzo fajne cienie i te, które są matowe, są naprawdę matowe, te, które są błyszczące, ślicznie błyszczą. Myślę, że jeśli je gdzieś tam oglądałyście, w sensie te cienie, to dobrze wiecie, o czym mówię, a być może jesteście posiadaczkami tej palety i jeśli jesteście, to na pewno się ze mną zgodzicie. No bo zobaczcie, na przykład, nie wiem, ten srebrny i na przykład, o, ten matowy. Zobaczcie. Tak jak wspominałam, na twarz rozświetlacza nie nakładałam, natomiast użyłam y, rozświetlaczy do makijażu oczu i wykorzystałam tutaj te rozświetlacze z paletki Strobing Makeup, tak? Tak to się nazywa, Strobing Makeup Shimmers Kit. Y, użyłam tego jasnego, takiego szampańskiego. W ogóle słuchajcie, tych dwóch odcieni, y, ja nie używam ich do makijażu twarzy, bo dla mnie one są zbyt intensywne. Zresztą zobaczcie. Hmm. Używam ich do makijażu oczu. Natomiast te dwa wykorzystuję i do makijażu oczu właśnie, i, do, i jako rozświetlacze po prostu na policzki. Bardzo fajna paleta, myślę, że też jeśli ją dorwałyście, to również wiecie, o czym mówię. Ślicznie, ślicznie są napigmentowane. Zresztą zrobię Wam swatche też tych dwóch. Zobaczcie.
Na linię wodną wykorzystałam taką podwójną kredkę z czarną z jednej strony i tu jest taka srebrna końcóweczka. Wykorzystałam ten srebrny kolor. Ta kredka jest w ogóle bardzo, bardzo miękka, ale w taki fajny sposób, że wiecie, jak naciśniecie, to nie rozjeżdża Wam się od razu, tylko daje się miękko wyrysować kreskę i potem łatwo można ją bardzo rozetrzeć, więc jest taka akurat, o, tak bym powiedziała. Podobnie z tym szarym kolorem. Tego szarego również można użyć i do wyrysowania kreski, jeśli chcecie jakiś delikatniejszy makijaż, ewentualnie po prostu jako takiego cienia w kredce. Co do eyelinera, mam taki w kałamarzu i tak jak Wam wspomniałam, ja nie bardzo lubię takie eyelinery w kałamarzu, natomiast w szafie Wibo u mnie innych dostępnych nie było, więc wzięłam taki. Ale muszę Wam powiedzieć, że mimo tego, że jest to eyeliner w kałamarzu, to i tak mi się całkiem te kreski wyrysowało i jakoś aż tak bardzo się nie męczyłam. Myślę, że bardziej się go obawiałam, niż się potem namęczyłam. W sumie wyszło, że całkiem fajny eyeliner i nawet yy, wygodnie się te kreski rysuje. Przy czym jeśli macie na przykład doświadczenie właśnie z takimi kałamarzowymi linerami, a nie z pisakami, to myślę, że nie będzie to dla Was żaden problem. Bardzo mięciutki jest ten pędzelek, taki przyjemny w dotyku. Wiecie, nie jest za miękki, tak że Wam się to dociska do powieki i robi się plama, ani nie jest też za twardy na tyle, że sobie rysujecie po prostu powiekę. Też jest taki w sam raz zrobiony całkiem rozsądnie, więc mimo tego, że jest to liner taki w kałamarzu, to i tak muszę powiedzieć, że dość mi się podobał. Jeśli chodzi o tusz, to użyłam Queen Size. Bardzo, bardzo lubię ten tusz, dlatego że on pięknie podkreśla i pogrubia rzęsy. Zobaczcie, ma taką szczoteczkę dosyć grubą, tak śmiesznie wygiętą. Wygląda trochę jak taka włochata gąsienica, ale bardzo fajnie się nią nakłada tusz. On właśnie robi dokładnie to, o czym zapewnia producent, czyli pogrubia, tak, pogrubienie, wydłużenie i podkręcenie i właśnie to robi. Nie osypuje się, ładnie siedzi na rzęsach, nie zbryla się w takie nieestetyczne grudki. Bardzo fajny tusz. I co nam jeszcze zostały? Brwi i usta. Do brwi użyłam kredki i takiego mm, żelu przezroczystego. Kredkę mam w odcieniu dwa. Jeśli dobrze się orientuję, to jest chyba ten ciemniejszy odcień. Natomiast żel jest przezroczysty i używam go jakby do takiego ostatecznego ułożenia włosków. Także takie kombo do brwi. I co do ust, to miałam problem, bo mam tu kilka kolorów do wyboru. Ostatecznie użyłam tej kredki Lips to Kiss. Hmm. I to jest numerek siedem. Mam to teraz na ustach. Jeszcze Wam zrobię dodatkowy taki swatch na dłoni. Uwielbiam te kredki, bo one bardzo fajnie się nakładają. Teraz są takie wygodne i poręczne. No są wykręcane, co dodatkowo jest wygodą. Poza tym yy, całkiem ładnie siedzą w sumie na ustach i ładnie je nawilżają. Są takie gęste, takie coś jak, jak masło do ust. Więc mam siódemeczkę i mam jeszcze z tej serii piątkę. To jest taki kolor. Może tu pod spodem. Wyglądają tak. To jest siódemka, to jest piątka. Mam jedną szminkę z tej serii Juicy Color i to jest piątka, chyba też nie, czwórka. I to jest odcień numer cztery. Taka mm, czerwień idąca w stronę pomarańczy.
W zasadzie tutaj to ona chyba tak pomarańczowo bardziej wyszła. Nie wiem, jak to zobaczycie. W podglądzie tak wygląda pomarańczowo. Ale to jest taka mm, intensywna czerwień o zabarwieniu pomarańczowym, tak bym ją określiła. Mam również z takiej czarnej serii, ale to nie jest ta seria matowa. To jest odcień numer cztery. Ta już jest pomarańczowa, taka, taka bardzo intensywnie pomarańczowa. I ona jest taka błyszcząca. Na ustach te szminki dają taki delikatny kolor. Coś jakby skrzyżować błyszczyk ze szminką. O, w porównaniu do tych kredek są dużo bardziej delikatne. Krócej się też zdecydowanie utrzymują, ale jeśli chodzi o konsystencję, jakby taki komfort noszenia, przyjemność nakładania, to mniej więcej to samo. I miałam też do wyboru Million Dollar Lips, to jest jedynka, chyba najbardziej znany. I to jest taki brudny, brudny róż. Bardzo ładny kolor, taki dość uniwersalny, bo pasujący do wielu makijaży. No tak jak mówię, ostatecznie zdecydowałam się na ten i mam go na ustach. Pokazałam Wam wszystkie kosmetyki, jakich w makijażu użyłam i jakich nie użyłam. Yy, mam nadzieję, że trochę Was już zachęciłam do firmy WIBO. Teraz zapraszam na makijaż. No i zaczynamy od tej bazy silikonowej. Ja sobie nałożę troszeczkę tak na twarz palcem. Takie kropeczki. I rozetrę to pędzlem. Tak jak mówiłam, jej dużo nie trzeba, dlatego że ona jest taka maziasta i bardzo ładnie się rozprowadza. Tej bazy jest w tubeczce tylko piętnaście gramów, ale ona tak naprawdę na całkiem, całkiem długo starcza, bo właśnie jest taka maziasta i wystarczy odrobina, to raz, a dwa, mm, nie trzeba przecież bazy nakładać dokładnie na całą twarz, tylko gdzieś punktowo, na przykład na policzki, na nos, czy tylko na czoło, no zależy jaką kto ma cerę, prawda? Więc wbrew pozorom to jest całkiem wydajna rzecz. Podkład nałożę sobie tym samym pędzelkiem, czyli ten podkładzik i wyciskam troszkę na rękę. Takie dwie niewielkie pompki, o coś takiego, chyba nawet za dużo mi się teraz nałożyło. No i nakładam. Podkładu Wam zachwalać nie muszę, bo wiecie, że jest to jeden z moich ulubionych. Bardzo fajny podkład, niedrogi, fajnie się rozprowadza, krycie ma takie, wiecie, akurat. Bardzo ładnie się tak y, stapia ze skórą. W zasadzie ja tam nie widzę jego minusów. I korektor. Tak jak Wam mówiłam, on jest taki dosyć jasny, natomiast jak się go rozetrze, to jest wszystko ok.
Ja wiem, że ten korektor cały czas wygląda, jakby był za jasny, ale uwierzcie mi, że jak się zrobi do końca makijaż, yy, nałoży resztę kosmetyków, to jakoś to się tak ładnie połączy i wcale to nie będzie tak jakoś drastycznie wyglądało. Ta biel tutaj się nie będzie tak odcinała. Ponieważ jesteśmy już przy produktach kremowych, to od razu nałożę sobie z tego kółeczka korektorów yy, bazę na powieki. Po prostu użyję tego korektora. On jest taki gęsty i fajnie się do niego cienie przyczepiają. Śmiesznie to teraz wygląda. Może sobie przypudruję twarz i zagruntuję korektor tym sypkim pudrem. Ten puder jest niebywały, ale już się nim zachwycałam. Serio, to jest niedroga rzecz, ale jest ślicznie zmielony, bardzo delikatny. Zresztą ja myślę, że wiele z Was akurat ten puder sypki ma, więc wiecie, że to jest naprawdę fajna rzecz. Zrobimy mały przerywnik i ja Wam muszę kogoś pokazać. To jest Jawa, o której Wam opowiadałam. Mamusia była, mamusia była owczarkiem niemieckim, a tata był terierem. Jest bardzo niespokojna i jest takim strasznym urwisem, ale chyba muszę sobie zmyć podkład i nałożyć na twarz jeszcze raz, ale zrobię to poza kamerą. Jak Wam się Jawa podoba? Bardzo radosny piesek, ona troszeczkę wygląda jak taki Muppet, prawda? Pamiętacie zwierzaka z Muppetów? To jest właśnie coś takiego i zresztą natura i charakter bardzo podobny. <laughs> No już. Okej, jestem już po drobnych poprawkach. Musiałam troszkę sobie tu, wiecie, przemyć policzek i nałożyć to jeszcze raz, no bo <laughs> Jawa dała znać o sobie. Więc jestem na tym samym etapie, na którym przerwaliśmy, czyli mam przypudrowaną twarz. Gdzieś tam w komentarzach prosiłyście, żebym użyła w makijażu tych y, perełek z Wibo, tych Star Glow rozświetlających. Zobaczcie, jak się tak y, nimi pomajta i nałoży na przykład na rękę, zrobi taki swatch, to one generalnie się świecą. Więc ja bym ich na pewno nie nakładała na całą twarz. Chyba że ktoś ma, nie wiem, bardzo suchą, taką poszarzałą cerę, to wtedy może to doda takiego, wiecie, takiego glow. Ale to już jakby trzeba sobie samemu ocenić, na co sobie z takim produktem można pozwolić. Ja na całą twarz go nie nakładam. Nakładam go natomiast na boki buzi po przypudrowaniu, dlatego że boki twarzy raczej mi się nie świecą i tutaj skórę mam suchą, więc tutaj sobie mogę na to pozwolić. Ewentualnie można go też po prostu użyć jako rozświetlacza, ale da wtedy taki bardzo, bardzo delikatny efekt, bo to nie jest, wiecie, taki typowy rozświetlacz, natomiast ma charakter rozświetlający. Ja ich nigdy nie używam na y, środek twarzy, tylko zawsze właśnie na boki. Do wykonturowania twarzy użyję bronzera z tej trójeczki. I różu użyję tego Ecstasy i to jest jedyneczka, bo tamte dwa na dzisiaj mi się wydają takie troszkę za ciemne. Ok, i czas na oczy. Na całą powiekę nałożę z paletki Neutral ten jasny, cielisty cień.
Na załamanie nałożymy najpierw ten, to jest taki jasny, taki jasny beż. A w samo zagłębienie i na zewnętrzny kącik nałożę śliwkę z tej małej paletki. Troszkę sobie rozetrę tę górę. Na środek powieki nałożę ten taki złoty z paletki Neutral. Nie wiem, czy lubicie takie połączenie fiolet ze złotem. Ja uwielbiam, bardzo mi się podoba. Zwróćcie uwagę, że te cienie z Wibo raczej drogie nie są, no nie należą do najdroższych cieni, prawda? A bardzo ładnie się rozprowadzają, nie osypują się. Zresztą zobaczycie wieczorem, jak będzie podsumowanie, że wszystkie te kolory, które teraz sobie nałożę, naprawdę będą się utrzymywały i będzie te kolory widać. A na wewnętrzny kącik nałożę z paletki rozświetlaczy ten taki najjaśniejszy roz... I troszeczkę też tu najadę na górną powiekę, żeby połączyć z tym złotem. Pod łuk brwiowy nałożę sobie troszkę tego takiego matowego białego, ale tak delikatnie, żeby po prostu otworzyć oko i tak rozjaśnić ten obszar pod brwią. Czas na dolną powiekę. Ten granat może nałożę na zewnętrzną część i troszeczkę tego fioletu tutaj tak na środek i czymś rozjaśnimy wewnątrz. No i ten fiolecik. Na dolną powiekę nałożę jeszcze tego jasno-złotego. Właściwie taki szampański to jest. Linię wodną potraktuję tą srebrną kredką.
Jeszcze eyeliner i tusz, zostały nam brwi i usta. Jakoś się udało i nawet równo wyszło. Teraz zajmiemy się brwiami, a potem jeszcze potuszuję rzęsy, no i usta. I najpierw użyję tej kredeczki, wyrysuję sobie nią kształt brwi i je uzupełnię troszeczkę. Bardzo mi się podoba jej kształt, właśnie taki ścięty. Łatwiej jest wtedy, no przynajmniej mi jest jakoś tak łatwiej, wiecie, te brwi uzupełnić. Jakoś tak poręczniej. I teraz utrwalę jeszcze tym żelem bezbarwnym. Ja mam takie kudłate brwi, więc one, wiecie, nieutrwalone czymś, żelem, tuszem, czymkolwiek, po, po jakimś czasie się, wiecie, odchylają we wszystkie strony. A w ogóle nie wiem, czy Wam mówiłam, ten żel tak ładnie pachnie. Kwiatowo. I teraz rzęsy. To ostatnio jest jeden z moich ulubieńców, słuchajcie. Bardzo często po niego sięgam, bo dlatego, że jak używam tego tuszu, to w zasadzie nie muszę używać bazy. Bardzo fajny tusz, nie osypuje się, bardzo ładnie rzęsy podkręca, pogrubia. Zresztą, no, zaraz zobaczycie. Jeśli się kiedykolwiek nad nim zastanawialiście, to ja już Wam mogę polecić i powiedzieć, że tak, to jest świetny tusz. No i zobaczcie, to jest y, po prostu tusz Wibo za parę złotych. Bardzo ładnie wygląda i tak jak mówię, nie osypuje się, nie wiem, nie macie go potem tutaj na dole. Bardzo fajny tusz, naprawdę super rzecz za parę złotych. Myślę, że warto się za nim obejrzeć. I zostały nam usta. I teraz może użyję tej kredki, to będzie tak, yy, wiecie, żywiej. Mam fiolet na oczach, to jest takie ciemno-fuksjowe, więc powinno pasować. Hmm?
No i makijaż wyszedł nam taki. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zobaczymy się oczywiście wieczorem, żebyście mogli sprawdzić i się przekonać do kosmetyków WIBO. Ja doskonale wiem, jak one się zachowają, więc jakby nie mam wątpliwości co do tego, że to jest naprawdę fajna marka, niedroga, ogólnodostępna i w zasadzie jestem pewna, że jeśli teraz na przykład na wiosnę pojawią się jakieś nowości, a na pewno się pojawią, wiecie, jakieś paletki, nie wiem, bronzery, cokolwiek, to też na pewno kupię, też na pewno będę testować i jestem przekonana, że będę z nich tak samo zadowolona jak z kosmetyków, które już mam. No więc widzimy się wieczorem, do zobaczenia, cześć! Hej, witajcie w podsumowaniu. Tak jak mówiłam, ja markę znam, lubię kosmetyki WIBO, wiem mniej więcej jak one się zachowują, jak się spisują, no ale żebyście jeszcze tak lepiej się mogli przyjrzeć, to na chwilę zrobię takie zbliżenie, szczególnie na oczy, żeby Wam pokazać właśnie, jak zachowały się cienie. No zobaczcie, przy okazji też macie kawałek nosa, policzki, czoło i tak dalej. Zaczynamy od cieni. Zobaczcie, nic się nie osypało, kolory dalej są. Podobnie jest z tym tuszem, o którym Wam mówiłam. On też się nie osypuje, bardzo ładnie na rzęsach siedzi. Dla mnie nowością był ten eyeliner, ale tak jak widzę, no to też zachował się ok, jakby nic się, wiecie, nie rozmazało, nie powłaziło w jakieś tam jakieś zmarszczki. Wszystko ładnie siedzi. Tak jak mówię, to są niedrogie kosmetyki naprawdę fajnej, fajnej jakości. I zobaczcie też y, na policzkach. Nie wiem, jak to będzie widać, wiecie, w kamerze, jak to będzie widać na filmie, ale teraz tak, na żywo. Moim zdaniem policzki wyglądają ok, to znaczy nie widać naczynek. Może troszkę gorzej wypada nos, bo tutaj się coś tam starło, ale wydaje mi się, że po tylu godzinach noszenia to też nie jest tak źle, jak gdyby no nie ma się tutaj czego doszukiwać. I ja Wam markę WIBO mogę polecić i to nie to, że jakąś jedną rzecz, ale w zasadzie w mojej ocenie wszystko, począwszy od bazy, a skończywszy, nie wiem, tuszu do rzęs, jest naprawdę bardzo fajne. Chciałabym Wam jeszcze tylko dodać, że spośród tych kosmetyków, które ja Wam dzisiaj pokazałam, to jakby w mojej ocenie najsłabsze jest to kółeczko korektorów. Zaraz Wam powiem dlaczego. Tutaj niby są cztery kolory, no i każdy z nich jest przewidziany do czegoś innego. I tak, ten kolor ciemny beż modeluje kształt twarzy. No zobaczcie, to jest niby ten i wydaje mi się, że on jest do modelowania twarzy za jasny. No jak tym wykonturować twarz? Przecież tutaj prawie, zobaczcie. Moim zdaniem jest za jasny. Używam go po prostu jako bazy pod cienie, zresztą jak w większości z tych rzeczy. Dalej, rozświetlacz. Rozświetla, usuwa oznaki zmęczenia. Rozświetlacz generalnie mógłby być, tutaj jest, ale on z kolei ma takie dosyć intensywne drobiny. Jak się go nałoży na policzek, to w zasadzie zostają tylko te drobiny i to tak, no niekoniecznie do końca wygląda. Yy, więc po prostu też go stosuję właśnie jako bazę. Ten kolor jasny beż, czyli to jest to tutaj na dole. I to w zasadzie jest coś, co jest tak trafione, bo można tego używać i jako korektora, i bazy pod cienie. I ten ostatni kolor, ten fioletowy, maskuje przebarwienia i żółte odcienie cery. Zobaczcie, i on jest taki.
Ten fiolet też ostatecznie może nie byłby taki zły, ale ponieważ ja nie mam jakichś intensywnych przebarwień, to też stosuję go jako bazę. Także tak naprawdę jako korektor sprawdza mi się to. Te dwie rzeczy są głównie bazą pod cienie i tego rozświetlacza też używam czasami jako bazy, a czasami po prostu nakładam go delikatnie na policzek, ale to tak naprawdę delikatnie, bo tak jak mówię, on ma takie dosyć intensywne drobinki. No więc jakby to jest najsłabsza rzecz, przy czym to też nie jest tak, że ona nie jest do wykorzystania, bo można się nią pobawić i też te kosmetyki można sobie wykorzystać. No to w zasadzie, słuchajcie, jeśli chodzi o test, to by było wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!